No, jest bardzo dużo gratulacji, z czego bardzo się cieszę i bardzo dziękuję. Cieszę się, że ludzie i kibice doceniają wyniki w polskich kajakach. Jest to dla mnie ogromne szczęście. Natomiast no, ja wiedziałam, że nie mogę jeszcze zejść ze sceny i dalej trzymać tą formę, ponieważ wiedziałam, że czekają mnie tutaj Mistrzostwa Polski, do których podchodzę bardzo poważnie, ponieważ tutaj walczymy o wynik dla naszego klubu, więc wiedziałam, że do końca muszę trzymać się w garści, by tutaj pokazać się z jak najlepszej strony. Powiedziałam sobie przed startem, że chcę się dobrze bawić i popłynęłam sobie ten wyścig tak z dobrą zabawą, z pozytywną energią i cieszę się, że się udało wygrać.
Oczywiście, że tak i to jest chyba mój najlepszy wynik jak dotąd na Mistrzostwach Polski Seniorów. No i co, jak się wsiada za nią w dwójkę, to po prostu to płynie, się nie zastanawia i jestem zadowolona. Oczywiście, że jest lekki niedosyt, zwłaszcza po Mistrzostwach Świata, ale to jest jakaś lekcja, jakieś wnioski wyciągamy i wrócimy silniejsze w przyszłym roku.